Widzowie, zanim zaczniemy sobie ten odcinek, przypominam, że rzeczy, które nie zostały odebrane ze streama 24-godzinnego, rozdam pod tym odcinkiem. Także jeśli chcecie je zgarnąć, oglądajcie odcinek do końca, koniecznie zostawcie łapę, wpisujcie kod Ewela do sklepu jeszcze dzisiaj, a na samym końcu odcinka powiem wam, gdzie się po to zgłosić. No i jak wiecie, w dzisiejszym rannym odcinku mówiłem wam o tym, że będziemy mieli aktualizację. Szczerze wam powiem, że mamy bardzo dużo ważnych informacji, jeśli chodzi o to, co będzie się działo, o to, co weszło do gry, jest naprawdę tego masa, więc radzę po prostu oglądać odcinek do samego końca. I teraz tak, zaczniemy sobie dzisiaj nietypowo, bo nie jesteśmy od razu w grze, tylko jesteśmy na Twitterze. Jak możecie zobaczyć, no siódemka odzyskuje swoje tereny i co ciekawe, są jeszcze trzy minimapy. Te mapy obrazują to, że IO, no przeliczyło się, ale to po kolei. Tu jak możecie zobaczyć, tak to wygląda. Kolejna minimapa, która powiększa taki jakby rozmiar zajmowany przez siódemkę, także to jest pierwsze, a to jest drugie. I tu już mamy pochłonięte to miasto, pochłonięte więcej terenu i siódemka odzyskuje kontrolę, dlatego że no weszły niektóre rzeczy do gry, ale to wam zaraz je pokażę. Dalej, trzecia mapa. Zobaczcie, okrążenie tutaj grotto, w sensie pieczary. Także Ajo jest dokładnie w tym miejscu teraz i zobaczcie, co jest dalej. Dalej mamy tylko i wyłącznie tam, gdzie Slon prawdopodobnie będzie, bo Slon ma przejść w to miejsce. Tutaj mamy drilla, no i jeśli chodzi o samą grotę, czyli tak, grota, oni są tak jakby w odwrocie, tak bym to powiedział, ale wydaje mi się, że to tylko jest taka podpucha. I jeszcze jedno, co chcę z wami omówić, to tryb bez budowania, ponieważ weszło bardzo dużo ważnych zmian, jeśli chodzi o ten tryb i chyba dzieje się to, o czym mówiłem już dużo wcześniej, kiedy ten tryb wychodził. Zaraz wam powiem, o co dokładnie chodzi. Okej, widzowie, wchodzimy do gry i pierwsze, co możemy zobaczyć, no to mamy to lobby, o którym mówiłem już wam w rannym odcinku, że jest inne. Pewnie wy już je widzieliście, ale słuchajcie, przejdziemy sobie do pewnej rzeczy, przejdźmy sobie tu i tutaj po załadowaniu powinniśmy, nie wiem, czy to już jest dostępne, czy też nie, ale słuchajcie, mamy dostać tryb arena, ale bez budowania. Mamy dostać turnieje bez budowania. Mamy dostać dużo więcej, jeśli chodzi o bez budowania i chyba Fortnite albo idzie w tą stronę, albo po prostu będą dwie ścieżki, czyli Fortnite z budowaniem, turnieje, być może FNCS-y później właśnie z budowaniem i bez budowania. Być może będzie to oddzielnie. No zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Ja na pewno zrobię o tym także tak to na razie wygląda. Wejdźmy sobie do gry, zobaczmy, co zostało dodane. Okej, pierwsze, co jest mega zastanawiające, być może to właśnie też dam na miniaturkę. Mamy tutaj bardzo ciekawą rzecz, później sobie sprawdzimy jeszcze rzeczy, które zostaje dodane. Jak widzicie, no ten balon wcale się nie rusza, nagadałem trochę tutaj głupot. Nic takiego się nie będzie działo, ale te, może nie tak balony, co sterowce, no będą się zmieniać. Jak? Zaraz wam powiem. Także lecimy pierwsze co w tamto miejsce i sprawdzimy, co się tam dzieje. I z tego, co widzę, mamy też coś takiego. Tam jakiś dym, zaraz to też sprawdzimy, gdzie to jest dokładnie. Czy mamy w ogóle jakąś zmianę taką na mapie, że jest w sensie zaciemniona? No nie mamy, ale tam to jest bardzo ciekawe. Polecimy tam zaraz. Tu już co? Aha, dobra, a, dobra. Czyli widzowie, to jest teren. Aha, tu macie.
A w ogóle patrzcie się, kto tutaj jest. Szablozębny mistrz. Uuu, on się przeniósł! Tak jak mówiłem, widzowie, ty patrzcie, co się tu dzieje? Mamy jakiegoś rifta. Ej, ale dymy! Patrol UR i wartownicy siódemki tutaj. I co to za rifty są? Ej, to jest dobre, widzowie, to mi się podoba. Coś takiego mi się podoba. Czyli mamy tutaj wartowników siódemki, którzy ze sobą walczą i zastanawiają mnie te rifty. O co chodzi z tym riftem? Czy do niego da się wejść? Czekajcie, to się tak jakby wyświetla tak dziwnie. Także oni tutaj walczą między sobą, czyli wartownicy siódemki odbijają aktualnie miasto Daily Bugle. No kto by się tego spodziewał, że coś takiego będzie? Fajnie, podoba mi się, jestem ciekaw, czy jest to włączone na arenie i tak dalej. Ale tak jak u góry możecie zobaczyć, mamy Aha! Oni się tu respią cały czas nowi, ty! Ale dymy! Czyli czekajcie, da się w to wejść? Spróbujmy w to wejść. Nie da się w to wejść. Oni się po prostu respią w tym miejscu i jeśli giną, no to pojawiają się po prostu kolejni. Ale dobre. Dobra, ja się tutaj szybko podleczę. Ej, naprawdę, chociaż no nie ma czym za bardzo. Naprawdę dzieje się, widzowie, naprawdę się dzieje. Tutaj mamy tego szablozębnika, on ma cały czas to samo. Ja pewnie zginę. I to jest chyba ta supermoc. Ja jeszcze raz tutaj przylecę, widzowie, i sprawdzimy, o co chodzi z tą supermocą. Tutaj wam co dopiero powiedziałem, że coś będzie się działo z tymi sterowcami. Te sterowce mają być, no, zestrzelone, że tak powiem, i one mają leżeć na ziemi jako, może nie tak gruz, co po prostu, że no, rozwalony sterowiec ma leżeć na ziemi. One nie będą się przemieszczać po mapie, na tą chwilę przynajmniej, ale no, tak jak mówię, po prostu one będą zestrzelone, czy też, no, nie wiem, odpięte jakoś, cokolwiek się z nimi wydarzy. Zobaczmy jeszcze na tą jego supermoc. On ma coś nowego. Widzicie, czekajcie, podbiega. Tak! On tego chyba nie miał. On tego... Ty! Dobra, to miał, okej. Czyli on się staje coraz bardziej... Ja cię kręcę. Żebym nie zginął, bo chcę zobaczyć, czy on faktycznie ma cały czas to samo. Dobra, czyli on cały czas wyrzuca ten karabinek, który wyrzucał. Etap pierwszy ukończony. Nie przestawaj Aha, czyli kolejne coś tutaj się respi. Dobra, ej, oni wchodzą do środka. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Czyli mamy im pomóż odbić. Ej, ale dymy, no XD trochę. Patrzcie, jak oni się cofają w ogóle, dobra. Czy oni będą przechodzić dalej? Tak, przechodzą dalej. Ej, to jest fajne. Pomagamy odbić miasto, tego. Jestem ciekaw, czy coś się wydarzy na końcu. Tam są kolejni.
To znika teraz. Czy to coś wyrzuciło, czy mi się wydawało? Chyba leczenie? Nie, leczenie zostało po nich po prostu. Au. Nie wiem, czy to jest ten boss z góry, czy nie. Dobra, wyeliminujmy go. Bo on ma... Co on by miał? Mityka kolejnego? Nie. Aha, czyli to jest jakby słabsza wersja tego kota. Na to by wyglądało. Siódemka wygrywa. No i co dalej? Tak, i zobaczcie, ej, jest lód. Jest lód z tego. Tak jak mówiłem. Uuu! Czyli jak pomożemy siódemce, oni nam dają lód. Co tu się dzieje? Jeszcze tańczą. Dobre, widzowie, dobre. Fajnie. Czyli oni wygrali i pytanie teraz. No tu już nie toczy się żadna walka. Mamy lód. Zobaczcie, ile lootu z tego leci. Z tych pomagierów, nie pomagierów, tutaj jeszcze wcześniej. To jump pad jakiś. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne leczenie, jakieś takie karabinki, nie karabinki. Czyli warto jest im pomagać. To jest oczywiście moje, co wyleciało wcześniej. Sprawdźmy inne rzeczy. No lecimy teraz zobaczyć na ten wybuch, no nie? Gdzie ten wybuch tutaj jest? Otwórzmy sobie parasol. I ten wybuch jest gdzieś... Aha! Czekajcie, już chyba wiem, o co chodzi. Tutaj mieliśmy wieżyczkę i być może jej nie ma. Jakby to wyglądało? Pewnie tak będzie. Czyli ta wieża po prostu została zestrzelona. Nie, jest? Nie, nie ma. Tak jak mówię, wieża została zestrzelona w tym miejscu, więc nie mamy już... Tak jakby Ajo traci... Nie, tak, Ajo traci swoje pozycje i siódemka zaczyna to wszystko wygrywać. O, zobaczcie, wszedłem sobie na zwykły mecz i znalazłem ją, ale w lobby. Także ona powróciła i ona działa dokładnie tak, jak wam pokazywałem w odcinku. Ale co chcę sobie jeszcze sprawdzić? Czy są jetpacki? No nie, to jest ważne też. Także ta heavy snajperka jest niebieska, więc dosyć łatwo ją znaleźć. I tych snajperek będzie dużo, ale one nie biją na jeden w głowę, pamiętajcie o tym. I mamy też linki w trybie z budowaniem. Nie wiem, czy one były wcześniej. Ale super. I jestem jeszcze ciekaw, czy są jetpacki. Bo one mogą być po prostu na tym trybie, a w labo nie. I one powinny być gdzieś zawieszone tu. Czyli jeszcze jetpacków po prostu nie ma. Jest na tą chwilę snajperka, jetpacki pewnie będą za tydzień. Widzowie, podczas montażu tego odcinka okazało się, że jest jeszcze jeden bardzo duży news i możecie go zobaczyć dokładnie tutaj. Słuchajcie, Klombo wróciło na mapę. Zobaczcie, znowu wróciło pod śnieg i jaka jest decyzja tego, że one są pod śniegiem? One po prostu ukrywają się przed wojną i tutaj możecie znaleźć jednego Klombo, ale on jest pod śniegiem tak jak na samym początku chapteru trzeciego, więc możecie go znaleźć dokładnie w tym miejscu, no tylko że jest on po prostu pod śniegiem, ale to na pewno jest on, bo widzimy to właśnie po tym nosie, także można powiedzieć oficjalnie, że Klombo wraca. Jeśli chodzi o zgarnięcie tych rzeczy, na moim Instagramie pojawi się na kafelku pytanie, tam będziecie się musieli zgłosić i ja wylosuję spośród tych pytań osoby, bo tam będę miał bezpośredni kontakt z wami. Także to by było na tyle, trzymajcie się, na razie, piona.